Ja jestem Olek. Dzisiaj chcę wam przedstawić ciekawostki w Minecraft. Tak, pierwsza ciekawostka to będzie na przykład, że obsydian jest naj, najmocniejszy. O, wam to pokażę. Na przykład sobie możemy zbudować taki, no, taki domek. Taki zabudowany mo- możemy zrobić. Mam takie coś. I bierzemy ten tip. Ten team mamy. Dobra. Chcę to rozsadzić. Możemy to zobaczyć. Nic. Nam się w ogóle domek nie uszkodził z obsydianu. Zrobię przerwę, po, po przerwie będzie druga ciekawostka. I tak będą ciągle przerwy, kolejna ciekawostka. Czy wiedziałeś, że, że jak widzimy jedno zwierzątko w Minecrafcie, to, te same, to, to drugie, o sorry, to drugie będzie gdzieś dalej, ale będzie. O, tutaj. Pamiętajcie, jak widzicie jakieś zwierzątko, jakieś wartościowe, co daje wartościowe rzeczy, na, przy, na przykład krowę, to gdzieś tam, to gdzieś tam będzie krowa. I tak, i tak zrobiłem. Widziałeś, że, że pochodni nie można stawiać pod wodą? Ale glowstone'a tak. Tylko tak, tylko tak, tylko tak mało świeci. Ma takie światło, jak na przykład postawimy yy, redstone'ową pochodnię. Ale to w nocy już by tak było. Czy wiedziałeś, że pająki mogą wychodzić z zagrody? Teraz ostatnia ciekawostka. Yy, na płaskiej powierzchni jest w dół kratek, na przykład jak jesteście na survivalu i chcecie coś pokazać. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kratki, tylko mało. I to nara, to były wszystkie ciekawostki.